Były skutas.
Patrz na tą stacjonatę, skup się na tym, że za chwilę masz w prawo następną. Ciasno, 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 tak jest. I to jeździsz po ósemce, dopóki nie powiem stop. Krysia, uciekaj, uciekaj.
Już uciekam.
Ciasno, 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 tak. Ciasno, ciasno, ciasno. Na zewnętrznej wodzy. Ale trochę odległość patrz. Skracaj, wydłużaj. Dobrze. I teraz tam spróbuj dalej pod ścianę podjechać. I teraz ciaśniej znowu pojedziesz. I znowu dłużej.
Daj już spokój.
Co?
Nie ma siły już, nie słyszysz? Oddycha.
No widzę. Dobra?